Nowy rok, uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki. W pierwszym czytaniu z Księgi Liczb Pan Bóg nakazuje Aaronowi i jego synom, czyli kapłanom, błogosławić Izraelitom. Każe im błogosławić. W jaki sposób mają błogosławić? Mają mówić tak: niech Cię Pan błogosławi, strzeże, niech rozpromieni swoje oblicze nad Tobą. Czyli tak naprawdę oni mają błogosławić, ale mają mówić o tym, że to Pan Bóg będzie błogosławił. I sam Pan Bóg mówi na końcu, że w ten sposób oni będą wzywać mojego imienia, a ja będę im błogosławił. Czemu Pan Bóg nie może po prostu pobłogosławić? Czemu Pan Bóg nie może udzielić dobra bez kapłanów? Czemu Pan Bóg nie może udzielić dobra bez pomocy drugiego człowieka? Dlaczego nie możemy się sami otworzyć, wejść do izdebki i być błogosławieni? Jest jakaś taka niesamowita mądrość czy tajemnica boska, która chce, żebyśmy nawzajem dla siebie byli znakiem od Boga, która chce, żebyśmy przekazywali dobro od samego Pana Boga, która chce, żebyśmy byli też dla siebie nie tylko ludźmi, ale byli też dla siebie pomostem między Bogiem a człowiekiem. To jest niesamowicie piękne zadanie, że mogę błogosławić, że mogę to dobro, które płynie od Pana Boga do ciebie, przekazywać przez siebie, że jestem w jakimś sensie do tego powołany, że to jest moje zadanie. Potrzebujemy drugiego po to, żeby odkryć Pana Boga bardziej. Potrzebujemy drugiego, żeby doświadczyć dobroci Bożej bardziej. Potrzebujemy drugiego po to, żeby bardziej być Boży. Jest w tym czytaniu jakaś taka niesamowita mądrość, żeby zacząć nowy rok z tą świadomością, że jeżeli chcę, żeby Boga w moim życiu było więcej, to też trzeba ludzi, którzy będą mi błogosławili w imieniu Pana Boga. Psalmista mówi o tym, żeby Pan Bóg się zmiłował nad nami, żeby znowu nam błogosławił i żeby ukazał nam pogodne oblicze. Ukazać pogodne oblicze znaczy nie gniewać się, znaczy nie chcieć nas karać, ale być miłosiernym, zlitować się, być dobrym dla nas. To jest jakieś takie doświadczenie, które mówi mocno, że jeżeli Pan Bóg będzie zagniewany, jeżeli Pan Bóg nie będzie po naszej stronie, to naprawdę będzie ciężko z nami, ciężko będzie z nami. I bardzo nam brakuje nieraz w życiu takiego przekonania, że Bóg jest po naszej stronie. Często jak zgrzeszymy, to mamy takie poczucie, że człowiek jest gorszy, że już się do niczego nie nadaje, że jest tylko śmieciem, że tak naprawdę no kim on jest, a jeszcze jak ci ludzie dogadają, że jesteś niepotrzebnie taki czy owaki, to masz takie poczucie bycia zerem, niepotrzebnym. Masz takie poczucie bycia rzeczywiście nikim. I teraz, kiedy dowiadujesz się o tym, że Pan Bóg może nie tylko ci błogosławić, ale może okazać pogodne oblicze, może się cieszyć jak dziadek, jak babcia na widok wnuków, jak rodzice na widok własnego dziecka, jak ukochany na widok ukochanej, to człowiek się podnosi na duchu, kiedy wie, że Bóg ma przed nim rozpromienione oblicze. Żebyśmy nie myśleli, że Bóg się na nas gniewa, żebyśmy nie myśleli, że że Pan Bóg po prostu nie lubi nas, żebyśmy jakby zobaczyli w tym nowym roku, zobaczyli rozpromienione, pogodne oblicze Boga nad nami, żebyśmy zobaczyli Jego radość na widok naszego życia, naszej duszy, naszego funkcjonowania, naszej nadziei, żebyśmy sobie nie dali wmówić nie dali wmówić tego, co mówi diabeł, że jesteśmy niekochani przez Pana Boga, że jesteśmy przez Pana Boga odrzucani. Drugie czytanie pójdzie jeszcze bardziej, to znaczy mówi, że nie tylko Pan Bóg nam okazuje pogodne oblicze, ale kiedy nadeszła pełnia czasów i narodził się syn z niewiasty, to w nim otrzymaliśmy przybrane synostwo, a razem z tym synostwem otrzymaliśmy ducha, który mówi w nas Abba, Ojcze, Ojcze, tato, tato, Ojcze, że ja mogę mówić do Pana Boga nawet Ojcze. Więc nie tylko to, że On ma pogodne oblicze, że jest jakimś dyrektorem, który się uśmiechnął, albo kimś ważnym, który mnie lubi, ale to jest przecież mój tata, to jest mój tata. Czyli to jest ktoś, bez którego ja bym nie był, który chciał, żebym był na tym świecie, który chciał, żebym się na tym świecie zrodził. Duch Święty jest tym, który woła w nas do Boże, jesteś moim tatą. I jeżeli nie ma w nas takiego pragnienia, takiego wołania, jeżeli jakoś tak automatycznie nie zwracamy się do Pana Boga, że On jest naszym dobrym, kochanym tatą, to znaczy, że ciągle nam brakuje Ducha Świętego. I my musimy prosić, chcemy prosić, no zależy nam na tym, żeby Duch Święty był w nas bardziej obecny, bo kiedy będzie bardziej obecny, to łatwiej będzie człowiekowi, nie tylko łatwiej wołać do Boga Ojcze, ale rzeczywiście będziemy tego doświadczać. Potrzebujemy ducha przybrania za synów, potrzebujemy Ducha Świętego, który nas będzie wołał, w którym odkryjemy, jak wielką wartością jest człowiek, skoro jesteśmy nawet, nawet dziećmi samego Pana Boga. Ewangelia opowiada o tym, jak pasterze przyszli do Betlejem, do Maryi, do Józefa, jak opowiadali o objawieniu aniołów. Ewangelia opowiada też o tym, jak nadano imię Jezus w ósmym dniu o obrzezaniu, ale też o tym, że Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała w swoim sercu. Dwa czasowniki: zachowywać, strzec, pilnować, żeby nie popadło coś w ruinę, żeby nie zostało zniszczone, żeby nie zostało zapomniane. A więc troszczy się o to, co słyszy, żeby to nie umknęło gdzieś jej sercu, ale też rozważa, medytuje nad tym, zastanawia się, nie pozostawia tego, można powiedzieć, jakby jak nieraz ktoś z nas nakupi ubrań i w szafie je trzyma, albo nakupi książek i nigdy tych książek nie trzymam. Nie. Słucham tego, co mówią o moim synu i myślę potem o tym. I w tym sensie Maryja jest dla nas Bożą Rodzicielką, dla nas również Bożą Rodzicielką, że na początku tego nowego roku ona nam mówi: słuchaj, słuchaj dobrze, co się mówi o Bogu. Słuchaj dobrze, jaki jest Pan Bóg. Staraj się zachować te wszystkie sprawy, słowa w swoim sercu i myśl o tym. Dużo będziemy myśleć o sprawach ludzkich, dużo będziemy myśleć o sprawach swoich, ale spróbujmy w tym roku myśleć więcej i pilnować tego, co jest po prostu Boże.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.